Hej, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator 22 na moim kanale. Na samym początku przypominam oczywiście o zostawianiu łapeczek w górę, subskrybowaniu kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Słuchajcie, moi drodzy, odcinki z farminga będą się pojawiały regularnie wtorki i czwartki o godzinie 15. I oczywiście, tak jak wspominałem wcześniej, w weekend o godzinie 12, ale te odcinki będą pod znakiem zapytania ze względu na to, że nie zawsze będę miał czas, żeby je nagrać, tak więc tutaj zostawiam sobie otwartą bramkę, że jak będzie, to będzie, a jak nie będzie, to nie będzie, ale będę się starał was informować, jeżeli miałoby tych odcinków nie być. Także możecie być spokojni, będę was informował o wszystkim na bieżąco. Słuchajcie, gramy sobie oczywiście na zielonce. Ja bym musiał zrobić chyba coś takiego. W ostatnim materiale wywieźliśmy całkiem sporo wapna na te moje dwa pola. Odcinek też całkiem sporo zajął, co prawda. Tu mamy sadzarkę do marchewki i do buroków i do pasternaku. I wiecie co? W ogóle to ja tak myślałem, że ten pasternak to jest taka trochę pietruszka też, nie? A tu się okazuje, że pasternak wygląda jak pietruszka, ale pietruszką już samą nie jest. Jest tam delikatna różnica. Bardzo ciężko jest ogólnie odróżnić z tego, co sobie poczytałem, bo nie chcę, żeby się na mnie wylało wiadro hejtu czy czegokolwiek takiego, więc stwierdziłem, że sobie poczytam o tym pasternaku, co to jest i sobie zobaczę. No to tak na pierwszy rzut oka to w sumie to chyba się nie spotkałem z pasternakiem. Nie wiem, a ty, Halinka, wiesz, co to jest pasternak?
No.
Co to jest?
To można kupić czasami w marketach taka duża jakby pietrucha, nie?
Aha, czyli pasternak to jest taka wielka, wielka pietrucha. Ej, faktycznie, faktycznie, kiedyś widzieliśmy, nie? No ale nie wiem w sumie, do czego to można zastosować i tak dalej.
Też nie wiem.
Bardzo bym prosił, żebyś nie hałasowała, dobrze? No, przeproś proszę tutaj widzów. No, Halinka przeprasza za swoje... <laughs> No, poszła już. Naprawdę, jak tak można w ogóle? Ech, te kobiety, nie? Jak to się mówi, jak nie przypierdzielisz, nie zrozumiesz. Żartowałem oczywiście.
Ja się z tego śmieję.
I teraz tak, zastanawiałem się, czy zastosować pługi właśnie tutaj, z tym, że na przykład tutaj mamy takiego Kvernelanda i on już wymaga od nas 220 kuca. To jest całkiem sporo jak na moje ciągniki. Tu mamy 2,5 metra, ale 160 kuca, no i to byłby taki maks. Te ciągane pługi to już w ogóle są poza moim zasięgiem na ten moment, bo no one wymagają ten tutaj 360. Mam tu jeszcze Skubota na przykład i on tutaj ma 165 kunia, 2,5 metra. Myślałem też właśnie, ja tak się zastanawiam, bo przecież nie mieliśmy wzór standardowy. A właśnie, to był ten. Konfiguracja właśnie z Z tym wałem. Ja może bym sobie w sumie zastosował z tym wałem? Może sobie kupimy właśnie ten tutaj. 44 tysiące to kosztuje. Jak ja mam 44 tysiące, to jak ja mam to kupić? To ja tego nie kupię, bo nie będę miał pieniędzy. Ha, ładnie. A tutaj ten ile kosztuje? Ten kosztuje 10 tysięcy, ma 4 metry szerokości, no ale to nie jest... Kurde, dobra, wiecie co? Zróbmy to jak należy, kupmy ten pług i właśnie ten właśnie, no tak, bo dzisiaj ulubione słowo na dziś, właśnie. Kupimy sobie ten. I on ile wymaga? 165 koni. Z tego co wiem, 227 zł mi zostało. Nie, nie, nie wierzę. No trudno, trudno, tak to już bywa. Część tam maszyn sprzedałem, na ten moment nic więcej sprzedawał nie będę. Na razie musimy sobie no, kupić niestety sporo, sporo rzeczy na tym gospie moim. Okej, czy ty przeważasz mnie? Chyba nie. Złóżmy sobie te pługi fajnie. One są też co prawda obrotowe. O, no i na kółeczku. Pięknie, pięknie to wygląda, słuchajcie. Będziemy mieli pierwszą orkę na zielonce. Dajcie znać, czy wy już oraliście oczywiście w komentarzach i czy już sobie pracowaliście na zielonce właśnie. Czekajcie, bo ja tak się zastanawiałem, tamto pole ono jest tak jakby skultywatorowane. To my sobie pojedziemy tutaj na to, gdzie mamy teraz tak, wał. On powinien być po której stronie? No właśnie. Dobrze by było sobie jakoś podzielić to pole. Może rozorać? Nie, będziemy... Nie wiem właśnie. Kurde, z wałem uprawnym, z tym wałem uprawnym, no. Z tym wałem przy pługach to ja jeszcze nie robiłem. To wam powiem szczerze, przyznam się, że to będzie mój pierwszy raz. Z tego, co mi się wydaje, to odpiąć tego nie mogę. Ja nie wiem, czy ten wał, on ma chyba ugniatać jakby skibę. No właśnie, no to powinno być chyba tak, nie? Czekajcie. Co on ma robić? On ma ugniatać ziemię. O, może w opisie jakaś instrukcja dla debili. Czekajcie. No dobra, mamy, dzięki pługowi możesz przygotować pola na nowe zasiewy, a także tworzyć nowe pola. Zaleca się korzystanie z obciążników kół. Ok. I tutaj, czy tu mam jakiś dodatkowy opis? Kurde, bo ja pewnie będę to robił źle teraz, znając życie. Ja nie wiem, albo jakby tu był wał, to on by ugniatał. No ale w takim wypadku W takim wypadku to ja bym musiał chyba robić tak, nie? W tą stronę. I to by było mega głupie. Czyli to musi być tak. Ja nie wiem, ej, napiszcie mi proszę w komentarzu, ok, czy ja robię dobrze, tak jak teraz, bo no to jest masakra trochę dla mnie. Alt W, Ctrl W. No i tu mamy ok. Dobra, nie chciałem wyjść na debila. Serio. I słuchajcie, sprawdziłem w internecie. Kador, pozdrawiam, na twoim filmiku zobaczyłem. Okej, czyli to jakby ten pług, on służy w tym momencie do tego, że jak ja będę następnym razem tutaj jechał, to ta struktura tutaj nie będzie nam wyglądała tak jak teraz, tylko ona będzie wyglądała na taką bardziej ubitą już, nie? W sensie jakby wtedy nie będziemy musieli przed siewnikiem na przykład robić bronowania, jeżeli siewnik nie ma tego kultywatora takiego przy sobie. Chociaż ten akurat co ja mam, to on ma, ale na przykład ten siewnik, który jest do... O, no i widzę, że kaszana będzie troszeczkę chyba. Chociaż nie, ładnie idzie nawet. Tak, i ten siewnik, który jest do warzyw, czyli tam do buraków, marchewki i tak dalej, to on akurat właśnie nie ma. No tutaj pod tą górkę będzie dosyć ciężko. Czy ja na przykład tutaj nie mam... Czekajcie, bo tu może jest coś do włączenia. Chód skrzyni wyłączony, włącz. Kontrola trakcji wyłączona, włącz. Ręczne ustawienie napędu blokady, nie. Czy to mi teraz coś pomoże? No mi się wydaje, że tak średnio. No ja mam tą modyfikację na zakopywanie się, nie? Ciągnik jest 4x4, ale tu widzę, że będzie chyba spory problem z tym modem. Ewentualnie mógłbym dorzucić tutaj szersze opony i to mogłoby coś pomóc z obciążnikami. Albo z górki będę mógł tylko jeździć. To też jest jakaś metoda, prawda? No ale dobra, no poradził sobie. Nie będzie to na pewno łatwe zadanie. Tamto pole jest bardziej płaskie, chociaż tam też jest taka jedna górka. No i tam też może być problem z tym. Ja tutaj mam niby na GPS-ie to ustawione, nie? Ale no wygląda to trochę tak, że chyba jednak nie poszło od krawędzi, albo przez to, że się tam kopałem, nas trochę odsunęło, chociaż tutaj jest, znaczy wygląda na to, że te pola nie są idealne, o tak powiem, idealnie dopasowane do struktury mapy, chociaż tu też widzę, że nas trochę przesunęło, nie? No dobrze, no zdarza się.
No i co? I teraz możemy sobie przekręcić pługi, ale to by było bez sensu. Ja bym... Chociaż? No tak, no bo wtedy będziemy... Nie, czekajcie. Kurde, co to się ze mną dzieje? Człowiek dawno nie grał w farminga i zobaczcie, nie? No tak, teraz będziemy zawalać na to. To ja bym wolał chyba zrobić tak, przekręcić sobie te pługi, znaleźć gdzieś tutaj środek pola, mniej więcej nawet powiedzmy. No tu mi się wydaje, że będzie gdzieś środek. Coś takiego. No i tak poprzeczniaki trzeba będzie strzelić. No i lecimy. No z górki to powinno iść. Chociaż też ma jakieś tam problemy, niestety. O, teraz na przykład wczoraj mi trochę gorzej chodziło, jak sobie nagrywałem farminga, jeżeli chodzi o sterowanie bańką. No tutaj pod tą górkę to będę miał problemy, a nie wiem za bardzo, czy coś mogę jeszcze tutaj poprawić. No kontrola trakcji jest. Z górki to leci, nie? Co, naokoło będę jeździł? I tylko z górki? No tak to będzie trochę słabo. Raczej. No pierwsza orka dosyć ciężka, dosyć ciężka. Ciekawe, jak tam paliwo będzie spierdzielać. I zejdzie nam też tutaj z tym oraniem. Ja też, no mając kombajn ten do zbóż, no to będę chciał też jakieś tam zboża sobie obsiać tutaj. Nawet chyba mamy ten siewnik. Tak, mamy z tą broną aktywną ten siewnik. To będzie akurat spoko. Ziomek, czekaj, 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 czekaj. Może dobrze, że nie ma gleby 3D, bo bym wypierdzielił tyle towaru na drogę, że masakra, nie? No i teraz zobaczcie. Tamto nam jakby wyrównuje to po tym zaoranym i będziemy mieli z tego taką ładną, fajną strukturę. Ładnie wygląda to w ogóle ta animacja, jak się przerzuca ta ziemia. To mi się podoba. No i też no, korzystam sobie co prawda z tego 160 koni, to jest taki maks nasz, więc no nie dziwię się w sumie, że pod górkę to on trochę stęka. Pewnie będziemy musieli jakiś tam mały kredycik tak czy siak wziąć, ale też z drugiej strony jak on tak wolno będzie jechał, no to to nie będzie za dobre, bo z tego co wiem, to do orki musi być też odpowiednia prędkość, tak żeby się ta ziemia w miarę dobrze przerzucała, nie?
A jak jedziemy tak mega, mega wolno, tak jak tutaj, że tam 1, 2, 3 km na godzinę, to to chyba nie jest za dobre przy zaoranym polu. Tutaj fajnie widać też, jak to moje koło się kopie, no to jest dobre. Nawet tak bym powiedział, jakby czasami jest taka jakby animacja, jak to powiedzieć, że trochę mną miota. No dawaj, dawaj, byku, gazu, gazu. Nie ma co tutaj się opierdzielać. Jedziemy na górkę, no trochę mi tu zejdzie. Tu jest hektar do zaorania na tym polu i na tym drugim. Na tym drugim pewnie sobie, no właśnie ten głębosz byłby chyba lepszy. Chociaż on też tam wymagał te 100, 160 koni, coś koło tego. No ale z pługiem wydaje mi się, że zostawicie za samo to, że się poświęcam i używam pługu. Jeszcze się teraz, wiecie, trochę wkopałem, bo nie wiedziałem, jak tego używać na dobrą sprawę, a to po prostu ma wyrównywać po zaoranym, tak żebyśmy mogli od razu tutaj wbić na przykład z siewnikiem. Ptoszki już tam na polu siedzą, coś tam sobie wydziobują, także jest ok. Ja się odwracam co chwilę od mikrofonu i tak się zastanawiam, jak to się przełoży na to, jak ja sobie tutaj gadam, chociaż wydaje mi się, że mikrofon zbiera całkiem dobrze, tak jak sobie patrzę po poziomie, ale pewnie będzie słychać trochę, ja bym gadał gdzieś z drugiego pokoju. No ale niestety, no mikrofon mam z jednej strony, a nie mogę go dać z tej strony, także czasami może mnie być gorzej słychać. No i spoczko. Powiem szczerze, że mnie się podoba. Wy możecie dać znać, czy wam się podoba. No, ja trochę źle zrobiłem. Tak, no. Ja bym musiał zrobić inaczej. Tu bym musiał przekręcać te pługi. No faktycznie, okej. To się zgadza. To się zgadza teraz, tak. Ale nie w tą ścieżkę chcę. Chcę w tą ścieżkę obok. O właśnie, w tą. Halo, halo, spokojnie. Wiem, że te pługi trochę ważą. Ja sobie ten obciążnik dlatego też podpiąłem. No bo z pługami to raczej ciężko by było bez obciążnika jeździć. Dobra, mamy tutaj wszystko. I co? Lecimy z tematem, tak? Czy to mi zaora idealnie? Czy to mi się coś tutaj... Nie, to coś mi się tu przesunęło. No bo tak koło to musi iść tutaj po tym. To na pewno, żeby to się w ogóle zasypywało. O, tylko za każdym razem będę miał taką samą sytuację, jak przekręcę te pługi. Możliwe. No to będziemy poprawiać. Nie ma problemu. No, ja jestem, szczerze powiem, zadowolony. Jest okej. Będziesz pan zadowolony, jak to mówią.
I Fiacik się spoko sprawdza. Jak będziemy chyba, może nawet zrobię inaczej, może jak będę obsiewał, ja będę obsiewał to pole, powiedzmy, w przyszłości, a tam sobie dupnę pracownika, żeby se tam orał. Bo tam to też mamy do zaorania, nie? Mamy już wapnowanie zrobione, będzie zaorane, nie mamy obornika, żadnego jakiegoś tam, nie wiem, innego naturalnego nawozu, chociażby nawet z biogazowni. No to będziemy musieli używać też sztucznego nawozu, no, raczej z 227 złotymi na koncie. To se nie posieję, że tak powiem. Jedyna opcja to jest taka, że sobie sprzedam, też chciałem jakąś, nie wiem, może wiatę, chociaż coś takiego dać tutaj przed zimą. Może jakąś mission zrobimy, czy coś w tym stylu, nie? To by nie było może jakieś głupie rozwiązanie, żeby jakąś misyjkę sobie tutaj wziąć. I jak to tutaj będzie pokazywać? Może by się, no w sumie, może się uda tak zrobić, czy jak przyjadę teraz, to już będę jechał trochę pół na pół pooranym. Może się teraz to dopasuje gdzieś tam, nie? Zobaczymy. Właśnie, może jakąś misję by tutaj... Jestem na tym, to sobie zobaczymy. Jak to z misjami wygląda? Co to mi się za kabel tutaj plące pod nogami? Tu są misje, tak? Kultywatorowanko, no to okej, nawożenie, 5 koła za to możemy dostać. Tu jest jakieś 11 koła, ale to nie lubię. Prasowanie bel, kultywatorowanie, zbiór plonów. O, tylko że nie wiem, ile to jest hektarsów. Można by było jakiś tam zbiór plonów pierdyknąć. Może live'ika jakiegoś strzelimy, żeby podreperować budżecik. Zobaczymy. Jakby się udało, to może właśnie zrobię jakiegoś live'ika, nawet wiadomo, że gdzieś tam poza kolejnością, ale i tak wam nie pokażę, co gdzieś tam gdzie indziej robiłem. Też dziadek mi napisał, że Real Season, żeby sobie takiego moda pobrać. Tak tam sobie patrzyłem, jego trzeba pobrać, zainstalować, więc zobaczymy, muszę się jeszcze z nim zapoznać, co on zmienia, co on wprowadza, bo tam w sumie na LS Portalu to nie znalazłem takiego szczegółowego opisu, a też nie chcę jakoś dużo tych modyfikacji dodawać. Wiecie, no tutaj to już się trochę znam z tym sezonem. Tamten chyba będzie wprowadzał takie zmiany jakby w sezonie w 19. Mi się jedyne co to nie podobał mi się za bardzo płodozmian, nie? No jakby ten płodozmian bardzo mocno wydaje mi się nas niekiedy ograniczał, chociaż wymagał też od nas trochę więcej myślenia, bo nie mogliśmy tak, wiecie, z czapy sobie siać tego, co po prostu nam przyszło na myśl, tylko jeżeli chcieliśmy mieć trochę większe te plony, to musieliśmy to jakoś tak w miarę normalnie sobie też planować. Natomiast on nie był do końca aż tak super czytelny. To jest moje zdanie na ten temat.
Ładnie sobie daje radę ten Fiacik, podoba mi się. Mimo że nawet nie zarzuciłem tutaj szerokich opon, on i tak sam z siebie ma dosyć szerokie te opony, ale uważam, że dobrze sobie radzi. Tamten drugi ma 10 kunia mniej, więc Fiacik to będzie taki chyba troszkę wół roboczy na tym gospodarstwie, tak mi się wydaje. Ale nie lekceważymy Fiacika, nie? Dobra, i teraz trzeba przekręcić temat i zobaczymy, czy będzie pasowało tam. Gdzie po marchewce jeździsz? Nie posionym. Kurde, felek. No powinno być chyba ok teraz. No, jest ok. Faktycznie, to kółko powinno jeździć właśnie po tej jednej części, chociaż jakbyśmy sobie to troszeczkę przesunęli, to też nic by się z tym nie stało, nie? O, już opuściłem, za wcześnie. Drogę zaoram. Nieładnie. Będą na mnie krzyczeć. Później poprawię. Wezmę grabki, wyrównam. Dobrze, moi drodzy. Taki odcineczek 20-minutowy dzisiaj, bo też no, jakbym chciał tutaj wam pokazywać, jak oram całe to pole, to troszeczkę by nam zeszło. Natomiast każde prace co jakiś czas wam będę pokazywał. No to jest pierwsza orka, to grzech by było pominąć. Ej, a tego wału to się nie da tu jakoś odsunąć? Ej. Żeby on trochę gdzieś dalej, bo no tu widzę, że niby, wiecie, no pług mam na 2,5 metra ustawiony, a nie, szerokość robocza mam 2,9. Dlaczego? Ctrl C, sprawdźmy. 2,9? To nie, on musi mieć 2,7 zrobimy. Przesunięcie. O, i teraz wał będzie też całość zbierał. Czy ja po prostu miałem za szeroko. O, 20 centymetrów mniej więcej, bo on powinien mieć w sumie 2,5 metra ten pług ma. Chyba że z tym wałem to on ma więcej? Zaraz zobaczymy, czekajcie. Tu ma no 2,5 metra, tak jak mówię. I cały czas ma 2,5 metra. Mamy i tak teraz 2,7. Czyli teoretycznie można by go było ciupnąć na 3 metry, gdyby nie ten wał. I też by było ok. No w miarę ok, powiedzmy, nie? Jest w porządku, jest ładnie. Jeżeli odcinek wam się podobał, dajcie znać w komentarzu. Oczywiście zostawcie też łapeczkę w górę. Czekajcie na kolejny materiał z niecierpliwością. Trzymajcie się do następnego. Pozdrawiam. Hej!